W poprzednim odcinku. What the fuck? Co jest? Ona ma kurwa szyję jak żyrafa. Boże, ta gra jest pojebana. No, sprawdzam mu zadanie. <laughs> Ten dzieciak się chowa, Boże, biedne dziecko z porcelany. Porąbana akcja. Wkładaj ten klucz. On nawet nie ogarnia. Siemaneczko, witam w czwartym odcinku z Little Nightmares 2. Moi drodzy, ostatnio mi się coś psuło i ciągle musiałam wycinki, słuchajcie, całe tego wszystkiego, co mi się tam psuło, łączyć i widzieliście, jak często były zmiany tych czapek, no nie? No bo jakby musiałam dogrywać scenki jeszcze raz. Mam nadzieję, że mimo tego poprzedni odcinek nie był aż taki sam w sobie zły. Strasznie słychać tutaj różne hałasy, niefajnie. Dobra, bierzmy to. Idziemy chyba znowu w stronę kuchni. W poprzedniej części rozdział kuchnia był taki najbardziej ciekawy, taki naprawdę jedyny w swoim rodzaju, jeżeli chodzi o tę grę. I się ganialiśmy tam z kucharzami. Co tym razem oni wymyślą? Ja mam wrażenie, że jakbym słyszała jakąś kurna walkę na Fame MMA, może kurna te dzieci z porcelany robią sobie jakieś kurna, nie wiem, walki czy coś w tym stylu. Jezu, kolejne dziecko. Dobra, zbierzmy jego szczątki. Nie wiem, o co w tym chodzi. Może dzięki temu Mono ma większą moc? Przynajmniej tak to rozumiem. Nie wiem, co mam o tym myśleć, szczerze mówiąc. Jak teraz w tym odcinku coś mi się zepsuje, to autentycznie się załamię, bo jeszcze raz sprawdzałam wszystkie ustawienia i sobie wszystko tam ogarniałam, więc powinno być w porządku. W ogóle co to są jakieś butelki, wnętrzności, kiełbasa? Co to jest? Z kiełbasą? Dziwne to miejsce. No, tu już jest mięso, więc idziemy w stronę kuchni, miałam rację. Nic tu oprócz tego ciała zamkniętego nie było, więc warto było w sumie po nie pójść, bo wiem, że dużo i takich ominęłam, ale chciałabym to zbierać, sprawdzać. O, zbliżamy się do źródła hałasu. Kto wie, możecie obstawiać w komentarzach, co to jest. Walki <laughs> Fame MMA, kuźwa. Czy co? Nie, ja nie wiem, to dla mnie tak brzmi. Talerze, pieprz, naczynia. O Boże, dobra, musimy mu przywalić tą chochlą, czy tą... Tą. Dobra. Nie ma sprawy, tylko żebym tego nie zrąbała, bo znając mnie. <laughs> Dobra. Ej, oni mnie nie usłyszeli jeszcze, dobra. Ktoś się tam rzuca talerzami, dosłownie. Może one uczą się bić, bo... Dobra, udało się. Jeszcze drugi przybiegnie, uwaga.
O, można było od razu wskoczyć, a nie się bawić. Dobra, dawaj. Który pierwszy? No nie no, muszę chwilę odczekać, bo on tak dobiega do mnie i niby chce się już rzucić, ale ja go nie dosięgnę. Tak naprawdę oni nie mają mózgu nawet. Dobra. Dobrze, jeszcze ty. Ostatni. 3, 2, 1. Dobra. Poszło. Tak naprawdę mając mózg z porcelany, to oni nie mają nic. Ale tu naprawdę się głośno teraz zrobiło. Sprawdźmy, czy tutaj mogę coś otworzyć, sprawdzić. Nie, nie mogę tę klapę przesunąć. Dobra. Jeszcze do góry, gdzie był ten dzieciak, też nie. Nic nie mogę zrobić. Tu są różne palniki, gaz gazowe. Dobra, spójrzmy. Nie no nic, tylko wiszące rzeczy same. Czyli, o Jezu, one tam coś odwalają, idę zobaczyć. <gasps> O Jezus. Co one tam robią? Mało brakowało. O, tu też mało brakowało. Dobra. Patrzcie. Mono jest zajebiście mądry. Wymyślił, że żeby przejść, to założy maskę. Tada! Maskę, whatever, głowę. Tylko musi zrobić tak, żeby ta głowa mu nie spadła i wtedy dopiero przejdzie niezauważony tak naprawdę. Hej, to ja, jeden z waszych. Ej, co ty robisz? Jak one są agresywne. Oni są na jakiś ADHD czy coś. Boże, a co one robią z tym jedzeniem? Nie ćwiczą fajnie MMA, ale się obrzucają jedzeniem jak jakieś świnie. What the fuck, jaki burdel, ja pierdolę. Schiza. Mam pod stołem przejść? O Boże. Fajnie, on chciał mnie zabić chyba, bo mu coś nie poszło. Przejdę? Dobra, przejdźmy. Nie mam ochoty na to patrzeć i brać w tym udział. Nie wiem, o co tu chodzi. One jak są na jakichś sterydach czy coś. Gdzie tu może być Six teraz? Co się dzieje? Dobra, obserwujmy, nie będę się odzywać. O, chociaż tamte jedne normalne bawią się przez skakankę.
O mój Boże, będą gonić, prawda? Bo coś usłyszały. Czyż może to normalne u nich, że się zbije głowa, wezmą następną? <laughs> Ja pierdolę. No comment, to było chore. Dobra, wiadomo, mamy przejść górą, ale jak wciśniemy guzik, to co się stanie? Na pewno zrobimy zamieszanie, ale nie wiem. Ja bym spróbowała na jego miejscu wejść na stołek albo czymś rzucić. O. Dokładnie. A nie, to jest słoik. To mogę rzucić słoikiem. On już kuma, o co chodzi. O fuck, to chyba coś mi nie pykło z tym. Tego. Bez szans, nie ma szans po prostu, żeby to się udało. Gruba akcja. Nie to, bo nie mam pojęcia, co tu zrobić, jeżeli nie da się niczego podnieść. Na przykład ta książka, nie leży tu sama, ale jej nie podniosę, bo nie jestem w stanie. Nie dostałam takiego... Ile oni mają tych słoików? Na zaprawę trzymają na ogórki albo na dżem. <laughs> Dobra, nieważne. Idziemy do góry. Dobra, kumam, o co chodzi. Jak się przyzwyczaisz do pewnych mechanizmów, które tutaj panują, to możesz sobie na luzie poradzić. Nie no, tego słoika nie wykorzystam. Zresztą chyba słoik nie dałby rady z guzi... To jest mózg? To jest ludzki mózg? Ja pierniczę. Nie wierzę, co tu się dzieje. To jest ludzki mózg. Ale plupło, o fuj. Idziemy dalej. Tu są jakieś papiery, nuty, nie wiem, co to jest. To jest tak niewyraźnie, że sama wam nie przeczytam. Co ja zrobiłam? I co, w czym mi to miało pomóc? Co, mam kawałek mózgu? Fuj! O, jak to... Kurde, co? O fuj, naprawdę. Co ona robi? O fuck. O fuj, oni sprzedają ludzkie organy. Cóż, co to jest? To wygląda na organy żaby, nie ludzkie. Przynajmniej na ludzkie to nie wygląda, ale... Poczekajmy, weźmy, poobserwujmy ją, co ona robi, dobra? To może być kluczowe, żeby się dowiedzieć, o co tu chodzi. Co się gapisz? Krój tam swoje. Będziesz to jeść? Fuj, kuźwa.
Zamknij drzwi. Aha, nie zamknęła. Tak, widzicie, tam na obrazku jest żaba. Tam w tle, pod zegarem. Nie rozumiem, co oni robią. Mieszają geny ludzi z żabimi, kurwa. Nie, ja już totalnie się pogubiłam, o co tu może chodzić. Ja sobie mogę wziąć ten słoik, bo się tak świeci. Nie wiem, że go rzucę i się schowam. Tam ona jakieś mięso chciała sobie pokroić, ale chyba zrezygnowała z lunchu. Zajebisty lunch. A wy co dzisiaj zjedliście? <laughs> Nie, nieważne, nieważne. Ja osobiście lubię żabki, więc tak trochę sadgę. Ups. Czemu taka muzyka? Skoro mnie nikt nie goni, to o co tu chodzi? Za długo siedzę w tym pokoju już? Dobra, idziemy za panią szyją. A nie, no przejdę. Myślałam już... Ona sobie smaruje teraz ten kawałek mięsa. O, smacznego, kuźwa, smacznego. I jeżeli teraz ktoś rzeczywiście ktoś jadł przy moim filmie i się obrzydził tym, co ona tutaj odwala, to naprawdę nie fajnie, laska. Psujesz. Kolejne mózgi. Co oni tu... Nie, jak trochę takie zombie to wygląda. Mikroskop? Nie no, serio, to mogły być jakieś badania. Widzicie, tu mamy, kurczę, nie wiem, jakąś stópkę, która nie wygląda na normalną. Stópki. Zajebiście, nie? Jezu, ona tam je, nie mogę. Już tam nie zauważy. Tu musi być jakiś haczyk. Coś muszę zrobić. Ja muszę wleźć na stół! Z tymi wszystkimi mózgami i wnętrzności. O Boże. Nie no, świetny pomysł. Dobra. Ryzykujemy, nie? Totalnie o to chodzi. O Boże, co ona robi? Aha, dobra. Składasz. Tylko on jest żywym. Jak na biologii macie sztuczne organy, to tam są kurna żywe, nie? Może ona chce się nauczyć... Teraz krzywdę. Jezus, zdążyła mnie złapać za nogi. Aha, patrzcie, zepsułam grę. <laughs> Ja pierdzielę. Teraz przynajmniej nie jesteś zagrożeniem. Nie no, jesteś, dalej jesteś.
No aktualnie to, co ona tam robi, nie wygląda groźnie. Po prostu sobie zapisuje jakąś taką wiedzę, którą ma im przekazać. Jakby się przygotowywała do lekcji, więc to takie się wydaje normalne, nie? Ale to, że oni mają prawdziwe organy, bo to nie jest sztuczne, to widać. Ewidentnie tu chodzi o to, że oni się po prostu nad kimś znęcali. Cicho. Jesteśmy za słoikami. O fuj. Nie odwracaj tak tej głowy. To jest ohydne. Tak, udało się. Uff, moi drodzy, idziemy. Zwiewamy stąd. Ja nie chcę tutaj być blisko niej, błagam. Po prostu przejdźmy to. Uff, udało się. Co jest niżej? Nie spadnę. Nie no. Muszę się przytrzymać. Trzymaj się. Niżej? Damy radę? Damy radę. Dobrze. Teraz tak, tu mamy kratkę. Ja korzystam z kratki, tu może być jakiś ukryty... Nie, nie mamy ukrytego przejścia w porządku. Okej, dziewczynka rysuje sobie coś. Dobra, jedna rysuje, drugi przy szafce, trzeci na szafce. Jezus, co tutaj się odwaliło. Dobra, czyli tak, będziemy mieli tylko dwóch do zabicia. Ale biegnij, biegnij. Głupie dzieci. Nienawidzę takich bachorów. No. Ja teraz się zdenerwowałam po prostu. Bez nerwów, nie ma co się denerwować. Wow, ale slow motion, kurwa. Nie no, nie jest fajnie. Gra nie powinna była mi tak zacinać. A przyznam, slow motion było całkiem fajne. Dobra. Tak, dobra. 3, 2, 1, teraz. No i okej. Coś jeszcze? Idziemy, ja nie puszczam tej broni, nie mam zamiaru. Zawsze tutaj może jakiś wyskoczyć, więc ja chcę być na to przygotowana. Mamy zapis. Coś czuję, że będziemy niedługo wiać. Dobra, za mną. Nie rób mi pleców, o fuck. No i będzie od nowa. You go, Girl, you go. Dobra. Dawaj. Dzieci śmieci, kuźwa. Takich ja z chęcią mogę pobić. Teraz. Teraz. Tak, pięknie, dobrze. Oby nie było więcej ukrytych. Dobra, chyba już mnie... A nie, kłoda, widzicie? Dobra. Zostańmy uważni. Biorę ze sobą. Chyba się udało. Mamy zapis. O Boże. Dobrze. Proszę, uwolnijmy ją. Tak. Super, Six, jest wszystko okej z tobą, proszę. Wybacz, że tak późno. O. Ej. To ja. Biedactwo. Udało nam się uratować, moi drodzy. Nie jesteśmy sami. Lepiej dwóch niż... O, dobra, jestem w stanie sama iść, więc jest dobrze. Teraz mam taką schizę, że co chwilę sprawdzam, czy się nagrywa, bo boję się, że się coś nie nagra. I będę musiała to powtarzać, bo ostatnio powtarzałam po prostu chyba ze 3-4 razy. O! Jest motyw przesuwania okna i przechodzenia do innego pokoju. Dobra, tu chyba nic nie było godnego uwagi, tak mi się wydaje. Nie ma co. Nie wiem, gdzie oni mają czasami ukryte te rzeczy, naprawdę, bo tego nie widać. Dobra, przechodzimy do następnej części. Ten budynek jest podzielony na wiele części. Pianino. Nie umiem grać. Dobra, podnieśmy chyba to pianino, bo nie wiem, czy o to chodzi. Wow. Ten sznur musi być naprawdę silny. Ej, halo, dobra. Dalej, dalej, dalej. <laughs> Six jak patrzy. Patrz, to ja.
Aha. Okej. Tak miało być. Idziemy. Po sznurzu. Fabularnie pójdziemy dalej i to wystarczy, myślę. Musimy trzymać równo, okej. Ale wywaliłam kurczę. Mhm. Kolejna kłódka. Trzeba będzie odnaleźć klucz. Nie ma sprawy. Nie no, możesz się potem spinać. Chcesz mnie podsadzić, okej. Tam się coś dzieje w drugim pokoju. Co ta dziewczynka robi? <gasps> O Boże, ona jakiś martwy płód albo martwą żabę się nad nią maltretuje. Nie szkoda mi takiego dzieciaka. Zgiń. Umrzyj. Zniknij z tego świata, poczwaro. A ona specjalnie zwróciła jej uwagę na ten. Weź to do ręki, no kurna Mono, masz broń przed sobą. Dobrze. Wzięliśmy. Tym razem wiedział, o co mi chodzi. Jak na początku za pierwszym razem chciałam, to nie chciał. Aha, może ja z tej strony będę w stanie to podnieść. A, ona mi pomoże. Super. Dzięki, skarby. No to mamy klucz. Chodź, jak chcesz za rączkę, to nie ma sprawy. Super. Dobra, moi drodzy, na razie bardzo dobrze nam idzie. Udało nam się pokonać tych debili. Dobra. Czy ona odwróci jego uwagę, tak? Ale fajnie, w końcu nie będę z tym sama. Ej, wow, Six. Tak naprawdę nie potrzebowałaś w ogóle mojej pomocy. Masz siłę w rękach. Na przykład Mono wolał ich atakować wszystkim, co miał wokół. O co tu chodzi? Co to jest? Z tej tablicy kompletnie nic nie da się wyczytać. To jest bez sensu, bo gdyby mieli nawet przeszykowane coś, co by mi dało jakąkolwiek wskazówkę, o co tu chodzi, to byłoby naprawdę super.
Tak myślałam. Skoro nasza szóstka ma taką siłę w rękach, to broni ze sobą nie bierzemy i tak nie damy rady. Przepraszam. Kto tak pięknie gra? Zgaduję, że na pewno nie żaden dzieciak, bo żaden dzieciak się tutaj takich rzeczy nie uczy, tylko jakaś nauczycielka albo jakieś inne dziwne stworzenie. No nie, nie otworzę. Widać, że jest zamknięte, on nie ma z tym... Już nie jestem fanką muzyki klasycznej, ale ładnie ta osoba gra. Trzeba mieć talent, żeby tak umieć grać. Chcesz mnie podrzucić? Jasne, skarbie. Dzięki. To co, ja to zrzucę i przy okazji zwrócę uwagę wszystkich wokół, ale... Aha, może jak ona gra, to ona nie zwróci na to uwagę. I don't know. Chodź jak możesz. Dzięki. Dobra. Idziemy. Sprawdzić, kto tak ładnie gra. Może jakaś nowa osoba, a nie ciągle ta nauczycielka. Jezu, jak widzicie te jak mi się nogi na... Jezu, bug. Nie, to ona jest. No nie żeby coś, ale grać to ładnie umiesz. Ty, my możemy przejść i tam normalnie coś robić w tym pokoju, tylko że ona nas usłyszy. Pytanie, czy to mamy robić w przyszłości, czy teraz? Czekajmy, aż ona przestanie grać. Dobra. Czekajcie. Bo mam pewien pomysł. Tylko chcę przeczekać, aż ona skończy tam swój kawałek melodii. Dobra. Proszę, zapisuję, zapisuję, zapisuję. Ale fajny patent, szczerze mówiąc. To jest strasznie ryzykowne, ale naprawdę fajne. I takie logiczne.
Dobra, zaczekajmy. Ja wolę być pewna, że jestem bezpieczna. Wyobraźcie sobie, co Mono musi teraz przeżywać, nie? Że musi koło niej chodzić, no nie? Tak naprawdę, gdyby ona się odwróciła, spojrzała kawałek w lewo, w prawo, usłyszałaby nas. Genialne, że ona tego nie usłyszała. Genialne. O fuj, o fuj. O Boże. Szyję. Ta szyja kiedyś to się kończy. O, ale mało brakowało, widzieliście? O fuj, przecież ta szyja musi się kiedyś skończyć jej. Ona jest taka długa. Fuj, utknij tam. Poczwaro. Obrzydliwe. Ale wyszliśmy z budynku. Mogę się ruszyć? O Jezu. Mało brakowało. Aby naprawdę z nas zjadła po prostu. Dobra, mamy zapis. Wyszliśmy na zewnątrz. Chodź, skarbie, za rączkę. Normalnie ocieramy co chwilę o krok od śmierci. Muszę przyznać, że tutaj te lokacje są po prostu genialne. Spójrzcie na cały design tego wszystkiego. To jest po prostu tak na swój sposób oryginalne i ładne. Dobra, okej, ale ja chcę wpierw sprawdzić i oni nie są w stanie tam przejść po prostu. Mimo tego, że uważam, że wystarczyłoby, nie wiem, podskoczyć i zrobić coś tam niekoniecznie. Jezu, ślisko pewnie jest. No i tutaj widać, co oni są malutcy w porównaniu z tym, jak ten świat jest duży. W poprzedniej części było również to tak pokazane, że nasza szóstka jest naprawdę, naprawdę mini rozmiarów, a ten świat jest olbrzymi. Rysunek, jak wygląda z zewnątrz paszcza. Kolejny śmietnik, który mogę sobie przesuwać.
Jedno wielkie nic. Okej, na telewizor mogę tylko wejść, nie mogę go przesuwać. O, dokładnie o to chodziło. Dalej nie przesuniemy. Moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić lajka i komentarz, co myślicie o tym wszystkim, co tutaj się dzisiaj odwalało. No i ja twierdzę, że musimy już powoli kończyć, bo naprawdę już tutaj długo pograłam. Na przykład dlaczego Mono też jej nie poda ręki tutaj i ją nie wciągnie? To jest dla mnie zastanawiające, bo ona już wiele razy to zrobiła. No dobrze, będziemy kontynuować w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnych. Cześć!